Cześć, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, a to jest kolejny materiał z serii Moje czołgi premium, czyli serii, w której prezentuję wam moje premki, <clears throat> opowiadam o nich, prezentuję bitewkę i ogólnie mówię, jak moim zdaniem wypadają na tle e, dzisiejszej gry. E, dzisiaj na tapet bierzemy sobie T sto trzy, czyli radziecki niszczyciel ósmego poziomu, którego możecie dorwać za osiem tysięcy obligacji. Czołg jest bardzo ciekawy, choćby ze względu na swój wygląd, który jest dość specyficzny. Dość niski kadłub i duża wieża powoduje, że czołg naprawdę wyróżnia się na polu bitwy. Ale, co jest w nim najważniejsze, to parametry. Jeżeli chodzi o siłę ognia, mamy aż czterysta czterdzieści uszkodzeń na strzał, średnia penetracja to dwieście pięćdziesiąt osiem, szybkostrzelność to sześć i pół pocisku na minutę, a ładowanie działa to dziewięć przecinek trzy sekundy. Jeżeli chodzi o e, opuszczenie działa, mamy tutaj osiem stopni, rozrzut zero przecinek trzydzieści jeden i czas celowania lekko ponad dwie sekundy. Całkiem przyjemne działo jak na radziecki pojazd. Jeżeli chodzi o żywotność, tu niestety sprawa ma się nieco gorzej. Mamy tysiąc trzysta osiemdziesiąt punktów życia, sto pancerza na przodzie i z boku, sześćdziesiąt z tyłu, ale za to na wieży dwieście dwadzieścia milimetrów z przodu. I oczywiście o ile trafiamy choćby we właz, no to wiadomo, że każdy nas przebije. Tak, w momencie trafienia w wieżę naprawdę czołg potrafi często odbić jakiś pocisk i warto na to zwrócić uwagę przy wyborze tego pojazdu. Jeżeli chodzi o mobilność, mamy tutaj czterdzieści kilometrów na godzinę do przodu i dwanaście do tyłu. Jak na takiego kloca jest on całkiem mobilny. No i wykrywanie czterysta siedemnaście metrów zasięgu widzenia też całkiem nieźle, ale tak naprawdę czy warto się nim zainteresować? No ja powiem szczerze, bardzo lubię ten pojazd i co sobie w nim cenię. Ma on bardzo dobrą penetrację, jak na czołg za obligacje, w porównaniu na przykład do Gwardzisty, do I S A sześć, do Patriota, do Liberté, do Lorki, to ten czołg ma naprawdę fajną penetrację, co w przypadku, kiedy my wybieramy czołg jako czołg do zarabiania, powiedzmy jest to nasza pierwsza premka, to tutaj naprawdę warto się zastanowić. Duże obrażenia, fajna penetracja, całkiem mobilny i wieża, która czasem potrafi odbić, no nie brzmi to źle. Więc moi drodzy, tak naprawdę ja tutaj jeżdżę, jak widzicie, z bardzo dobrą załogą, bo załoga ma tutaj aż pięć perków, no ale to dlatego, że jest to załoga współdzielona ze S U sto trzydzieści P M, nie? Także perki są robione pod y, S U sto trzydzieści, którą miałem jako pierwszą, no i po prostu ta załoga jest dzielona na oba te pojazdy. Jeżeli chodzi o wyposażenie, jak widzicie, mam tutaj dosyłacz, mam wzmocnienie i mam ulepszone celowanie, trzydzieści pięć pocisków zwykłych i piętnaście goldowych. Uważam, że zwykłe w dużej mierze starczają, więc włożę ich po prostu więcej. Ale możecie jeździć na przykład pół na pół, myślę, że ciężko tym czołgiem akurat się wystrzelać, ładując prawie dziesięć sekund, nie?
Także, moi drodzy, no co ja mogę więcej mówić o tym pojeździe? Osobiście dla mnie jest naprawdę spoko. Uważam, że jeżeli patrzymy pod kątem nie czołgu fun to play, tylko czołgu typowo pod zarobki, czyli chcę mieć jakiś czołg, gdzie będę mógł farmić kasę, żeby po prostu expić, szybciej progresować, to warto naprawdę go przemyśleć, bo jest to jak dla mnie jeden z najlepszych czołgów, oczywiście do zarabiania. Nie mówię fun to play, bo yy, on aż tyle fanu nie daje, co inne pojazdy, na przykład I S sześć daje mi zdecydowanie dużo więcej fanu, ale pod zarobki jest to zdecydowanie topka czołgów za obligacje, jeżeli chodzi o premki, nie? E, Także moi drodzy, ja nie będę przedłużał na siłę, zobaczcie sami bitewkę i już potem pod koniec ocenimy sobie, jak ten pojazd się prezentuje. No i moi drodzy, jesteśmy już w bitewce, mapa kopalnie, losowanie na tiery dziewiątej, to sporo dziewiątych tierów, siódemek żadnych nie ma, także zobaczycie ten czołg w warunkach bojowych, po prostu takich cięższych, oczywiście nie najcięższych, bo można zwrócić na dychy, ale jednak losowanie bardziej gorsze niż lepsze, nie? Mm, także no ja tym czołgiem gram raczej typowo z przodu, ten czołg nie bardzo się nadaje do kampienia moim zdaniem. Uważam, że to jest bardziej coś jak heavy tank, tylko że może nie, nie dingający aż tyle i nie z taką pulą życia. No tu na początku z gościem się trochę nie dogadałem, ale nie przejmuję się tym. Spokojnie jadę dalej. Yy, ta bitewka była rozgrywana no jakiś, nie wiem, tydzień temu. Ogólnie byłem trochę rozkojarzony robiąc y, tą bitwę, bo robiłem jeszcze inne rzeczy na telefonie w międzyczasie i po prostu pomiędzy, powiedzmy, tam rzeczami, które załatwiałem, grałem sobie w tego Włocisza, no i tak nawet ta bitewka siadła, uznałem, okej, to jest bitwa, którą już mogę pokazać, która to nie jest oczywiście, wiecie, to nie jest bit-, moja dobra bitwa, że ja pokazuję jakieś rewelacyjne bitwy, ale myślę, że to jest bitwa, która fajnie obrazuje ten właśnie pojazd. Więc na początek, jak widzicie, mamy tutaj, y, czechosłowacki czołg i obrywa on za czterysta siedemdziesiąt jeden. Już fajnie pierwszy strzał oddany. No, bardzo dużym plusem tego czołgu właśnie jest to, że mimo, że jest to ósmy tier, to zadaje naprawdę bardzo fajne obrażenia i, i to oddaje, szczególnie po czasie. Bo tak naprawdę robicie trzy strzały i już macie spłacone H P i później już tylko poprawiacie wynik, nie? Teraz za trzysta dziewięćdziesiąt sześć niestety teraz obrywam, ale jak widzicie, wróg się dinga i to dinga się z golda, także no jak widzicie, czołg ten naprawdę potrafi odbić, o ile oczywiście wróg źle przyceluje, bo kadłub jest papierowy i prosty, nie? Teraz niestety trafia we mnie arta, no ale sam początek bitwy nie jest zły. Straciłem trzysta czterdzieści życia, zadałem osiemset siedemdziesiąt e, tierowi pokrewnemu, czyli tierowi ósmemu, także jak na początek spoko. Gdzieś się jeszcze tutaj plątam, szukam sobie jakiegoś miejsca, żeby coś zrobić. Jeszcze nie do końca mam pomysł na tą bitwę.
Yy, teraz sobie wyczaiłem, że tam stoją te deki, więc no czemu by nie strzelić? Nie miałem czasu, no bo już żarówka skoczyła, no i udaje się trafić trzeci strzał i już mam tysiąc trzysta dwadzieścia dwa damage'a, czyli tak naprawdę już w tym momencie po trzech strzałach jestem spłacony z mojego H P. Teraz Waffentrager zostaje zniszczony, a ja chciałbym się zaczaić na tego Medzika. Niestety, jak widzicie, jest on dość dobrze ukryty i teraz będę się starał w niego trafić, ale niestety moi sojusznicy go dobijają pięć do dwóch, także jak widzicie, na razie idzie nam całkiem, całkiem nieźle. Teraz ponownie wykrywają się te deki, no i ja korzystam tutaj z tego miejsca. Jak widzicie, czołg również y, potrafi, y, potrafi strzelić. Y, tutaj jak widzicie za pięćset dwadzieścia pięć udało się trafić, więc dużo powyżej średniej polosowało. Ale czołg jest całkiem celny i wiecie, radzieckie czołgi z reguły słyną z tego, że są bardzo niecelne. Ten pojazd naprawdę, jak widzicie, potrafi przy przycelowaniu naprawdę coś tam trafić i to jest, uważam, naprawdę spoko. Teraz tutaj mój błąd trochę, bo bardzo chciałem zrobić damage i niepotrzebnie się gościowi wepchałem, bo i tak ja nic nie zrobię, także uznałem, że no nie będę mu tutaj zasłaniał, niech on dobije tego E siedem pięć. Tu było złe zachowanie z mojej strony, szybko się poprawiłem, uznałem, że idę szukać damage'u gdzie indziej. Jak widzicie, tysiąc osiemset pięćdziesiąt już na moim koncie i siedem do dwóch, także drużyna nasza totalnie dominuje na ten moment przeciwników. Uznałem, że teraz już przy takim wyniku mogę trochę zaryzykować i spróbuję wjechać na górkę. Teraz widzę przeciwnika, który jest tam w oddali. Jak widzicie, strzelam, niestety tym razem nie trafiłem, ale nie przejmuję się. Uznałem, że dobrym momentem będzie atak tutaj, jak widzicie. No i teraz szybki auto-aim, no bo muszę się od razu schować, no bo wrogowie mnie widzą. W tym dość twardy tedek, jak widzicie, robię jeszcze osiemset sześćdziesiąt spota. No i korzystam z tej okazji, że mogę ich teraz ładować i jak widzicie oddaję kolejne dwa strzały, dwa siedemset już na moim koncie, czyli dwukrotność H P spłacona. No i teraz widzicie, no jedenaście trzy, no umówmy się, bitwa już totalna dominacja. W tym momencie będę się starał już tylko ogarnąć jakiś strzał jeszcze. Niestety Tedek ten bije za sześćset i czego żałuję po czasie, już oglądając tą bitwę, że <clears throat> ja nie wyjechałem od razu, bo ja mogłem ten strzał przyjąć i przeżyłbym, a teraz niestety strzału nie przyjąłem, źle przycelowałem i ta bitewka się dla mnie kończy, kończy z wynikiem dwa siedemset i tysiąc pięćset asysty. Czy była to bitwa rewelacyjna? Czy była to bitwa super? Absolutnie nie. Czy w tej bitwie były błędy? Tak, ale czy to jest bitwa pokazująca realia tego czołgu? Uważam, że <clears throat> jak najbardziej. W tej bitwie nie użyłem ani jednego złotego pocisku, mimo grania na dziewiątki. Być może powinienem, być może mogłem mieć więcej damage'a, ale wiecie. O wszystko jest może, widzimy co widzimy, sprawdźmy sobie, jak po takiej bitewce dość przeciętnej ten czołg po prostu radzi sobie zarobkowo. Także zapraszam na screeny końcowe. No i moi drodzy, jesteśmy już sobie w bitewce.
E, Jak widzicie, zwycięstwo, druga klasa, ogień skuteczny i zwiadowca. Jeżeli chodzi o wynik drużynowy, byłem najlepszy pod względem damage'u. Jak widzicie, na każdej w drużynie przyczynił się praktycznie do zwycięstwa, więc damage ten był dość równo rozlokowany. Niestety zero fragów, no i pod względem expa również byłem najlepszy. dziewięć strzałów oddanych, siedem trafionych i sześć przebić, co dało dwieście, dwa tysiące siedemset damage'a. Z dystansu większego niż trzysta metrów zrobiłem tysiaka i prawie półtorej tysiąca spota. Za taką bitewkę na czysto po odliczeniu kosztów zarobiłem pięćdziesiąt trzy tysiące z hakiem. Gdybym miał konto premium, byłoby to osiemdziesiąt pięć tysięcy, a gdybym miał jeszcze odpaloną rezerwę, e, to byłoby to około stu tysięcy. Także sto tysięcy na czysto za taką bitwę, no kurde, super jak dla mnie. Patrząc na to, że możemy robić, e, około dwudziestu bitew na dwie godziny gry, no to dwie bańki na dwie godziny, bańka na godzinę, fajna kasa, no nic tylko brać moim zdaniem. Także moi drodzy, napiszcie koniecznie, co wy sądzicie o T sto trzy, czy posiadacie go w swoim garażu, jakie są wasze wrażenia. Ja chętnie poczytam i skonfrontuję się z wami, także dajcie znać koniecznie, a jeżeli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na kanale i widzimy się w tych kolejnych materiałach. Hej ludziska, piona!